Witam serdecznie. Znajdujemy się w Kluczborku, gdzie powstaje trzykondygnacyjny blok mieszkalny w standardzie pasywnym. Inwestorem inwestycji jest firma Famel, natomiast generalnym wykonawcą firma MPM Development. Firma IZODOM zaś dostarczyła materiały na budowę ścian zewnętrznych oraz ścian wewnętrznych tego obiektu. Ściany zewnętrzne wykonane są z elementów IZO-Passive o współczynniku przenikania ciepła 0,11. Natomiast ściany wewnętrzne nośne wykonane są z elementów IZO Basic z rdzeniem 20-centymetrowym. Obecnie trwają prace polegające na ułożeniu stropu typu filigran oraz montażu płyt balkonowych z izokorbami firmy Schöck. System IZODOM to kompleksowa technologia do budowy domów, w skład której wchodzą elementy dedykowane dla płyt fundamentowych, elementów ściennych, stropów oraz pokryć izolacji nakrokwiowej dachów. Do budowy tego bloku zostały użyte klocki IZO-Passive z 25-centymetrową izolacją zewnętrzną oraz 15-centymetrowym rdzeniem betonowym i 5-centymetrową warstwą styropianu od wewnętrznej strony. Do budowy ścian wewnętrznych użyte zostały elementy IZO Basic z 20-centymetrowym rdzeniem betonowym, po to, aby bez problemu ułożyć na tych ścianach elementy stropowe. Budynek, na którym się znajdujemy, został posadowiony na ławach fundamentowych, natomiast już ściany fundamentowe zostały wykonane z elementów IZODOM. System IZODOM zapewnia ciągłość izolacji oraz brak mostków termicznych w każdym elemencie konstrukcyjnym budynku, tak jak nadproża czy wieńce. Zapraszam serdecznie do oglądania kolejnych filmów z tej budowy.